Dym dusi dolinę. Wiatr wyje przez kanion jak umierający oddech. Drużyna SEAL-ów jest otoczona, przyciśnięta do ziemi. Wykrwawia się. Głosy wroga wybuchają dzikim świętowaniem. Snajperzy SEAL-ów martwi. Amerykańscy wojownicy pochylają głowy. Nadzieja umiera wraz ze światłem. Wtedy cisza pęka. Pojedynczy strzał przecina ciemność. Precyzyjny i zimny. Śmiejący się uzbrojony mężczyzna upada w pół zdania. Otwór przebity czysto przez klatkę piersiową. Żadnego błysku lufy, żadnego ostrzeżenia. Tylko śmierć dostarczona znikąd. Wróg zamiera. Sealowie podnoszą wzrok. Na ich zmęczonych twarzach maluje się zamieszanie. Jeden szepcze pytanie, które zmienia wszystko. Jeśli ona nie żyła, to kto pociągnął za spust? Przejdźmy przez tę historię razem. Porucznik Sophia Marquez ma 26 lat i jest całkowicie niewidzialna. Nie dlatego, że się stara, ale dlatego, że tak się dzieje, gdy jesteś jedyną kobietą w jednostce snajperów SEAL-ów. Nie widzą jej umiejętności. Widzą checkbox, zatrudnienie dla różnorodności, tokenową dziewczynę, która jakoś prześliznęła się przez szczeliny tradycji. Urodziła się w rodowodzie wojskowym. Jej ojciec, sierżant major Carlos Marquez, był snajperem Korpusu Piechoty Morskiej z 73 potwierdzonymi zabiciami w trzech rotacjach. Nauczył ją strzelać, zanim nauczyła się jeździć na rowerze. Nauczył, że cisza jest bronią ostrzejszą niż jakikolwiek nóż. Zginął w Falludży, gdy Sofia miała 14 lat, zabity przez IED podczas zapewniania osłonę ogniową swojemu oddziałowi. Odesłali jego karabin do domu w futerale wraz z pojedynczą srebrną łuską wygrawerowaną dwoma słowami: Cisza przemawia. Sofia nosiła tę łuskę przez każde wyzwanie, które nastąpiło potem. Przez Akademię Marynarki Wojennej, gdzie instruktorzy mówili, że kobiety nie należą do walki. Przez szkolenie BUTS, gdzie przewyższyła połowę mężczyzn, a mimo to nazywano ją księżniczką podczas tygodnia piekła. Przez szkołę snajperską, gdzie pobiła rekord długodystansowej celności na pierwszej kwalifikacji i zdobyła przydomek Shadow Hawk. Instruktorzy nie mogli zaprzeczyć liczbom. 800 metrów, 900, 1000. Każdy strzał był obietnicą złożoną pamięci ojca. Ale rekordy nic nie znaczą, gdy tradycja sięga głębiej niż prawda. Kiedy dołączyła do swojej jednostki SEAL-ów, powitanie było lodowate. Przydzielili ją do logistyki, zarządzania łańcuchem dostaw, raportów inwentaryzacyjnych. Podczas gdy mężczyźni planowali operacje w Centrum Operacji Taktycznych, Sofia liczyła skrzynię z amunicją w depozycie zaopatrzeniowym.
Podczas gdy oni ćwiczyli czyszczenie budynków i ewakuację zakładników, ona aktualizowała arkusze kalkulacyjne śledzące dystrybucję MRE. Przydomek podążał za nią wszędzie. Token Girl. Mówili to na tyle głośno, by usłyszała, na tyle cicho, by później zaprzeczyć. Podczas odpraw misji zagadywali jej sugestie. W stołówce rozmowy milkły, gdy siadała. Na strzelnicy patrzyli, jak wbija każdy nabój w tę samą dziurę na 6 mm. A mimo to nazywali to szczęściem. Kapitan Reeves, dowódca zespołu, ledwo zauważał jej istnienie. Marquez zajmuje się naszymi operacjami backendowymi. Wyjaśnił zwiedzającym oficerom, jakby była meblem biurowym. Inni snajperzy, Daniels i Kowak, traktowali ją jak maskotkę. Jak tam z papierkami, Token? Daniels szczerzył zęby. Kowak po prostu ją ignorował, jakby jej obecność obrażała jego zawód. Nigdy nie skarżyła się, nie kłóciła, nie żądała szacunku, który zasłużyła. Zamiast tego trzymała srebrną łuskę w lewej kieszeni na piersi, tuż nad sercem. Każdego ranka dotykała jej przed zawiązaniem butów. Każdej nocy szeptała tę samą modlitwę, którą nauczył ją ojciec. Niech moja cisza przemówi, gdy słowa zawiodą. W bazie operacyjnej do przodu utrzymywała swoje umiejętności w sekrecie. Przed świtem, podczas gdy inni spali, wymykała się na strzelnicę na praktykę, obliczenia wiatru, korekty elewacji, kontrolę oddechu. Strzelała, aż ramiona siniaczyły, a palec wskazujący drętwiał. Potem wracała do biurka i udawała to, czym chcieli ją widzieć. Niegroźną, cichą, zapomnianą. 347 dni spędziła w tym niewidzialnym więzieniu. 347 dni połykania dumy, podczas gdy tonęła w raportach logistycznych. Ale nigdy nie pozwoliła, by karabin zapomniał jej dotyku. Nigdy nie pozwoliła, by jej oko straciło ostrość. Ponieważ gdzieś głęboko w sercu wojownika wiedziała prawdę, którą nauczył ją ojciec. Nie dowodzisz siebie słowami. Dowodzisz siebie, gdy cisza jest jedynym pozostawionym językiem. Zanim będziemy kontynuować, daj nam znać, skąd oglądasz. Chcemy zobaczyć, jak daleko ta historia dotarła. I nie zapomnij zasubskrybować Hidden Military Stories, by nie przegapić, co stanie się dalej. Teraz wracamy do naszej historii. Briefing misji jest prosty na papierze. Infiltracja Doliny Shazac. Zniszczenie skrytki z bronią wroga. Ekstrakcja przed świtem.
Proste, czyste, rutynowe. Kapitan Reeves rozkłada mapę topograficzną na stole, oznaczając punkty wejścia i trasy exfil. Operatorzy SEAL-ów tłoczą się wokół, sprawdzając sprzęt, zapamiętując cechy terenu. Sofia stoi z tyłu, jak zawsze, obserwując z marginesów. Marquez, jesteś na wsparciu logistycznym, mówi Reeves, nie podnosząc wzroku. Zostań z pojazdami, monitoruj łączność, standardowe rzeczy z tylnego eszelonu. Inni snajperzy wymieniają znaczące spojrzenia. Daniels się uśmiecha. Nie martw się, Token, my zajmiemy się prawdziwą robotą. Ona nic nie mówi, tylko dotyka srebrnej łuski w kieszeni i kiwa głową. Chinook zrzuca ich o zmierzchu. Wirniki dudniące przeciwko górom, które pochłonęły armię od wieków. Dolina rozciąga się poniżej, jak blizna wycięta w ziemi. Strome granie rzucają długie cienie przez wyschnięte koryta rzeczne i rozproszone wioski. Złote światło krwawi przez szczyty, piękne i bezlitosne. Powietrze smakuje pyłem i odległymi pożarami. Poruszają się w dwóch kolumnach, broń gotowa, oczy skanujące. Plan stawia zespół szturmowy na czele z Daniels i Kowakiem, zapewniającymi osłonę z podwyższonych pozycji. Sofia podąża z tyłu z specjalistą łączności i korpusem medycznym, zdegradowana do tyłu, gdzie nie może nikogo zawstydzić swoją obecnością. Pierwsze 2 godziny mijają w napiętej ciszy. Docierają do lokalizacji skrytki, compound wbudowany w ścianę klifu, i zaczynają ustawiać ładunki wybuchowe. Wszystko idzie zgodnie z planem. Wtedy świat eksploduje. Zasadzka nadchodzi z trzech kierunków jednocześnie. Ogień karabinów maszynowych rozrywa zmierzch z grani powyżej. RPGzy śmigają w dół z ukrytych pozycji, detonując w gromowych wybuchach, które zmieniają powietrze w odłamki. Miny wybuchają pod ich stopami, rzucając mężczyzn jak zepsute lalki. W ciągu sekund Sealowie są uwięzieni w strefie zabijania, złapani w idealnie wykonanym okrążeniu. Kontakt lewy, kontakt prawy, kontakt tył. Głosy krzyczą przez radio, nakładając się spanikowane. Sofia pada na ziemię, gdy kule przegryzają powietrze nad jej głową. Przewala się za głaz, serce wali, uszy dzwonią od eksplozji. Dym i kurz zmieniają dolinę w koszmarny labirynt. Nie widzi zespołu szturmowego, nie widzi nikogo. Radio wybucha desperackimi transmisjami. Jesteśmy przyciśnięci. Daniels ranny. Kowak nie odpowiada. Potrzebujemy wsparcia ogniowego teraz. Głos kapitana Reevesa przecina, napięty i desperacki. Cofnijcie się do punktu zbornego Alfa. Ruch, ruch, ruch. Ale nie ma dokąd się cofnąć. Wróg ma ich zamkniętych w naturalnym korytarzu ze stromymi ścianami po obu stronach. Kanion śmierci.
Sealowie odpowiadają ogniem, ale są w mniejszości i źle manewrowani. Zmiany magazynków stają się szaleńcze. Ranni mężczyźni ciągną się za niewystarczające osłonięcie. Korpus medyczny pracuje szaleńczo nad marines z raną ssącą w klatce piersiowej. Sofia wciska się w swój głaz, oceniając. Jest oddzielona od głównego elementu o 200 metrów otwartego terenu, teraz zamiatanego ogniem wroga. Słyszy ich powyżej, krzyczących po paszto, świętujących swoją pułapkę. Ich głosy niosą się wyraźnie w górskim powietrzu, triumfalne i okrutne. Wtedy słyszy słowa, które mrożą jej krew w żyłach. Snajperzy SEAL-ów martwi. Mówią o Danielsu lub Kowaku, może obu. Wróg myśli, że wyeliminował zagrożenie z osłon. Myśli, że to koniec. Więcej głosów dołącza, drwiąc zwycięskich. Amerykańscy wojownicy umierają jak psy. W radiu ktoś szepcze. Jesteśmy, jesteśmy całkowicie spieprzeni. Sofia patrzy w kierunku pozycji amerykańskiej. Widzi błyski luf w rosnącym mroku. Desperackie i nieorganizowane. Liczy 8 mężczyzn wciąż walczących. Może 9. Niewystarczająco. Wróg manewruje, by ich 12 bojowników wroga na grani, pewnych siebie, odsłoniętych, nieświadomych, że śmierć znalazła nowy adres. Sofia dotyka srebrnej łuski po raz ostatni. Potem kładzie palec na spuście i staje się dokładnie tym, czego się bali. Pierwszy strzał przerywa ciszę góry jak młot przez szkło. Barrett ryczy, tłumik redukujący sygnaturę, ale nie ukrywający surowej przemocy pocisku 50 kalibru opuszczającego lufę z prędkością 2800 stóp na sekundę. W oddali bojownik wroga, machający schwytaną amerykańską flagą, po prostu przestaje istnieć od klatki piersiowej w górę. Flaga opada z jego rąk, trzepocząc w dół kanionu jak umierający ptak. Przez jedną zamarzniętą chwilę wszystko się zatrzymuje. Bojownicy wroga patrzą na swego znikniętego towarzysza, mózgi walcząc o przetworzenie tego, co się stało. Sealowie podnoszą wzrok ze swej desperackiej obrony, zamieszanie przebijające ich zmęczenie. Potem Sofia ładuje kolejny nabój. Drugi strzał przychodzi 7 sekund później. Dowódca talibów krzyczący rozkazy do radia bierze kulę przez szczękę. Pocisk kontynuuje przez jego czaszkę i do mężczyzny kucającego za nim. Obaj padają bez dźwięku poza mokrym uderzeniem miedzianej śmierci wnikającej w ciało. Teraz wróg rozumie. Panika rozprzestrzenia się jak pożar. Ona żyje. Snajper żyje. Rozpierzchają się, biegnąc po osłonę, której już nie ma, bo Sofia włada każdym kątem ze swej podwyższonej pozycji. Śledzi ich przez celownik z zimną precyzją, którą ojciec wytrenował w jej kościach. Bez pośpiechu, bez paniki, tylko matematyka i pamięć mięśniowa pracujące w idealnej harmonii.
Trzeci strzał. Bojownik nurkujący za skałę bierze rundę przez biodro. Ogromna energia pocisku przewraca go bokiem, zanim nawet dotrze do osłony. Ląduje w złamanej kupie, krzycząc. Czwarty strzał. Karabin maszynowy próbujący obrócić broń w kierunku pozycji SEAL-ów nigdy nie kończy ruchu. Pocisk łapie go w górną klatkę piersiową. Uderzenie obraca go całkowicie, zanim grawitacja go zabierze. Oddech Sofii podąża za rytmem, którego nauczył ją ojciec. Wdech, wydech do połowy. Zatrzymaj, naciśnij, kontynuuj. Załaduj kolejny nabój. Znajdź następny cel. Powtórz. To prawie medytacyjne, ten taniec śmierci. Każdy strzał to rozmowa między fizyką a ciałem, a ona mówi tym językiem biegle. Wróg jest w pełnym chaosie teraz. Strzelają na ślepo, marnując amunicję, strzelając do cieni. Nie mogą zlokalizować jej pozycji. Tłumik i dystans czynią to niemożliwym. Słyszą uderzenia, widzą braci padających, ale źródło pozostaje tajemnicą. To jak być polowanym przez ducha, przez coś, co nie powinno istnieć. Gdzie ona jest? Nie mogę jej zobaczyć. To przychodzi z wszędzie. Piąty strzał. Bojownik próbujący koordynować odpowiedź do radia szarpie się do tyłu, gdy pocisk usuwa wierzch jego czaszki. Radio toczy się w dół zbocza, wciąż transmitując dźwięk ciała właściciela uderzającego o kamień. Szósty strzał. Dwóch bojowników próbujących pociągnąć rannego towarzysza do bezpieczeństwa. Sofia celuje w pas amunicyjny, który jeden z nich nosi. Pocisk 50 kalibru detonuje granaty wiszące na nim. Wybuch zabiera wszystkich trzech i rozsiewa części ciała przez 20 metrów zbocza góry. Poniżej uwięzieni Sealowie zaczynają rozumieć, co się dzieje. Kapitan Reeves patrzy w górę w kierunku pozycji Sofii. Jego twarz maską niedowierzania. Specjalista łączności szepcze do radia. Marquez? To Marquez? Ona nie odpowiada. Nie przerywa rytmu. Nie ma miejsca na rozmowę, gdy cisza mówi wszystko, co potrzebuje. Siódmy strzał. Snajper próbujący znaleźć jej pozycję przez własny celownik. Nigdy nie widzi nadchodzącego pocisku. Tylko ciemność, natychmiastowa i absolutna. Ósmy strzał. Bojownik próbujący oskrzydlić pozycję SEAL-ów przez wyschnięte koryto strumienia. Pocisk znajduje go w połowie kroku, unosząc go z nóg i waląc o ścianę koryta na tyle mocno, by zostawić krater uderzeniowy. Pozostałe siły wroga łamią się teraz, porzucając pozycję, uciekając górskimi szlakami. Ale szlaki nie oferują ochrony przed tym aniołem śmierci, czającym się powyżej nich. Sofia śledzi ich klinicznie, wybierając cele na podstawie oceny zagrożenia. Najpierw przywódcy, potem specjaliści od broni, potem ktokolwiek wciąż niesie radio. Dziewiąty strzał, uciekający dowódca. Pocisk łapie go między łopatkami, wychodząc przez mostek w mgle czerwonej mgły.
10. strzał, bojownik próbujący ustawić RPG na desperacki strzał w pozycję amerykańską. Pocisk 50 kalibru trafia głowicę RPG. Wynikowy wybuch oświetla ciemniejącą dolinę jak miniaturowe słońce. Jeden bojownik wroga, odważniejszy lub głupszy niż reszta, próbuje szarżować pozycję Sofii. Pokonuje 40 metrów w górę zbocza, zanim 11. strzał go znajdzie. Turla się do tyłu, koziołkując, aż góra zdecyduje, że spadł wystarczająco daleko. 12. strzał nie jest w osobę. Jest w skrzynię amunicyjną, którą wróg zostawił podczas odwrotu. Skrzynia wybucha w reakcji łańcuchowej eksplozji, która podpala grań i wysyła ostatnich kilku ocalałych bojowników sprintem o życie w zbierającą się ciemność. Wtedy cisza wraca, prawdziwa cisza tym razem, przerywana tylko wiatrem i odległymi krzykami oraz dzwonieniem w uszach każdego. Sofia pozostaje nieruchoma za baretem, skanując dodatkowe zagrożenia. Jej oddech jest stabilny, ręce nie drżą. Wystrzelała 12 pocisków w 90 sekund i wyeliminowała cały element wroga. Lufa karabinu jest na tyle gorąca, by falować powietrze, ale jej umysł jest lodowato zimny i kalkulujący. W dół w strefie zabijania Sealowie wyłaniają się z osłony powoli, broń wciąż uniesiona, niezdolni uwierzyć, że wciąż żyją. Kapitan Reeves naciska radio, jego głos szorstki od emocji. Marquez, Marquez, to byłaś ty? W końcu odpowiada, jej głos spokojny i wyrównany. Cele zneutralizowane. Macie wolną drogę do ruchu. Daniels, ranny, ale przytomny, śmieje się. To złamany, niedowierzający dźwięk. Token Girl właśnie uratowała nasze tyłki. Kowak, pomagający korpusowi medycznemu z ofiarami, tylko kręci głową w cichej czci. Sofia ładuje ostatni nabój na wszelki wypadek i kontynuuje osłonę. Poniżej niej Sealowie zaczynają ekstrakcję, poruszając się szybko teraz, gdy koszmar się skończył. Zerkają w górę w kierunku jej pozycji wielokrotnie, jakby sprawdzając, czy jest prawdziwa. Jakby mogła być halucynacją zrodzoną z desperacji i strachu. Ale jest prawdziwa. I ciała rozrzucone po zboczu góry dowodzą, że czasem osoba, którą lekceważysz, jest dokładnie tą, która ratuje ci życie. Ekstrakcja Chinookiem jest cicha, poza turbinami i wiatrem. Ranni mężczyźni leżą przywiązani do noszy, napompowani morfiną. Inni siedzą z tysiącmilowymi spojrzeniami, przetwarzając to, co się stało. Sofia siedzi z boku od wszystkich, rozkładając swojego bareta w polu, jej ruchy metodyczne i precyzyjne. Kapitan Reeves podchodzi powoli, jak ktoś podchodzący do dzikiego zwierzęcia. Siada naprzeciwko niej bez mówienia przez długą chwilę. W końcu zawdzięczamy ci wszystko. Słowa wychodzą szorstko, łapiąc się w gardle.
To mężczyzna, który prowadził wojowników przez piekło przez 15 lat, który wygłaszał eulogie przyjaciół i pisał listy do wdów, a teraz nie może znaleźć języka odpowiedniego dla tego, co musi powiedzieć. Sofia podnosi wzrok z nad karabinu. Jej oczy są spokojne. Bez gniewu, bez triumfu. Tylko robię swoją robotę, sir. Twoją robotą była logistyka. To nie oskarżenie, to uznanie wstydu. Moją robotą było być SEALem. Wraca do czyszczenia broni, tak samo jak u wszystkich innych. Reeves kiwa głową powoli, niezdolny utrzymać jej spojrzenia. Wstaje, kładzie rękę krótko na jej ramieniu, gest wart więcej niż jakikolwiek medal, i wraca na swoje miejsce. Ale rozmowa echo przez wnętrze helikoptera. Wszyscy ją słyszeli. Wszyscy rozumieją, co oznacza. Kiedy lądują w bazie operacyjnej, do przodu, wiadomość już się rozprzestrzeniła. Ruch radiowy podczas strzelaniny był monitorowany. Siły ratunkowe wszystko usłyszały. Do czasu, gdy Sofia wychodzi z Chinooka, jest 200 personelu czekającego na lądowisku. Rozstępują się cicho, gdy przechodzi obok, karabin przewieszony, mundur zakurzony i poplamiony. Nikt nie wie, co powiedzieć, więc nic nie mówią. Tylko patrzą, jak przechodzi, a ich cisza niesie więcej szacunku niż jakiekolwiek oklaski. W sali odpraw oficerowie wywiadu chcą każdego detalu. Dystanse, warunki wiatru, sekwencja strzałów. Już kalkulują, już rozumiejąc, że to, co stało się na tej górze, będzie studiowane w szkołach snajperskich przez lata. 12 strzałów, 12 zabitych, jeden strzelec. Niemożliwe warunki, perfekcyjne wykonanie. Gdzie nauczyłaś się strzelać w ten sposób? Pyta jeden oficer. Sofia dotyka kieszeni na piersi, gdzie spoczywa srebrna łuska. Mój ojciec. W następnych dniach historia rozprzestrzenia się przez społeczność SEAL-ów jak pożar. Różne jednostki, różne bazy. Wszyscy słyszą o tokenowej dziewczynie, która stała się legendą w... Nikt tego nie kwestionuje. Planowanie misji teraz obejmuje jej wkład, jej ekspertyzę. Kiedy mówi, ludzie słuchają. Srebrna łuska pozostaje w jej kieszeni, ale teraz wszyscy wiedzą, co reprezentuje. W koszarach ktoś kredą pisze dwa słowa na ścianie nad jej łóżkiem. Cisza przemawia. Nie wymazuje ich. 3 tygodnie po Dolinie Shazac dowództwo odbywa ceremonię pochwał. Chcą dać Sofii gwiazdę srebrną. Odmawia nie z fałszywej skromności, ale dlatego, że rozumie coś, czego Brass nie rozumie. Niektóre osiągnięcia transcendują medale. Niektóre historie muszą pozostać niepolerowane przez oficjalne uznanie, by zachować swą moc. Dajcie to Cormanowi Hayesowi, mówi im.
Utrzymał trzech mężczyzn przy życiu pod ogniem. To prawdziwy heroizm. Nie rozumieją, ale się zgadzają. Hayes otrzymuje swój medal. Sofia patrzy z tylnego rzędu, znów anonimowa, dokładnie tak, jak woli. Ale wszyscy w tym pokoju wiedzą, kto naprawdę zasłużył na najwyższe honory tego dnia. Srebrna łuska jednak nabiera własnego życia. Podczas spotkania zespołu tydzień później Sofia kładzie ją na stole konferencyjnym. Zużyty metal łapie światło fluorescencyjne. Te dwa słowa widoczne dla wszystkich. Cisza przemawia, nie wyjaśnia, nie musi. Mężczyźni wokół tego stołu przeżyli, co te słowa znaczą. Mój ojciec nosił to przez 3 rotacje, mówi cicho. Powiedział mi, że najgroźniejsi wojownicy to nie ci, którzy krzyczą najgłośniej, to ci, których nigdy nie słyszysz nadchodzącego. Ci, którzy robią swoją robotę bez potrzeby uznania czy pochwał. Ci, którzy dowodzą siebie, gdy to ma znaczenie najbardziej. Kapitan Reeves podnosi łuskę, obracając ją w palcach. Pozwolenie na uczynienie tego naszym symbolem zespołu, poruczniku? Sofia kiwa głową. W ciągu miesiąca każdy członek jednostki nosi replikę. Niewydaną, nierozkazaną. Robią je na własny koszt przez nieoficjalne kontakty z metalowcami bazy. Niektórzy noszą je na łańcuchach wokół szyi, inni trzymają w kieszeniach na piersi, nad sercami. Jeden Marines tatuuje to na żebrach z datą Doliny Shazac pod spodem. Staje się to przypomnieniem, credo, standardem. Podczas ćwiczeń treningowych, gdy nowi operatorzy dołączają do zespołu, w końcu zauważają łuski. Pytają, co znaczą. Weterani opowiadają im historię. Szczegóły ubarwiają się z każdym opowiadaniem. Dystans rośnie dłuższy, warunki bardziej niemożliwe, wróg liczniejszy, ale rdzenna prawda pozostaje. Nigdy nie lekceważ osoby, której nie widzisz. Nigdy nie odrzucaj wojownika, który wybiera ciszę nad popisami. Historia rozprzestrzenia się poza jednostkę Sofii. Inne zespoły SEAL-ów słyszą ją. Potem Rangersi, potem Force Recon, potem jednostki specjalne rozmieszczone w różnych teatrach. Legenda cichego snajpera, który uratował swój zespół, staje się częścią tradycji ustnej operacji specjalnych, opowiadana wokół baz ogniowych i baz operacyjnych do przodu od Afganistanu po Afrykę. Ojciec Sofii doceniłby ironię. Spędził 20 lat w służbie i zmarł praktycznie nieznany poza małym kręgiem braci. Jego córka oddaje 12 strzałów i staje się historią duchów, która przeżyje ich oboje. Ale dla Sofii najbardziej znacząca zmiana jest prostsza i bardziej głęboka. Kiedy teraz chodzi po bazie, ludzie widzą ją nie jako token girl, nie jako checkbox różnorodności, nie jako polityczne oświadczenie, lecz jako porucznik Sofia Marquez.
Snajper SEAL-ów, wojowniczka równa. Młode rekrutki szukają jej, głodne dowodu, że ścieżka jest możliwa. Spotyka się z nimi prywatnie, dzieląc surowe prawdy o przeszkodach, którym stawią czoła i sile, której będą potrzebować, by je pokonać. Nie słodzi wyzwań, ale oferuje coś cenniejszego niż zachęta. Dowód. Powiedzą ci, że nie należysz. Mówi jednej nastolatce, która chce spróbować budes. Znajdą 1000 sposobów, by cię odrzucić. Pozwól im. Ich opinia nie jest twoją przeszkodą. To twoja przewaga, ponieważ podczas gdy oni cię lekceważą, ty stajesz się lepsza, silniejsza, bardziej zdolna, a gdy nadejdzie moment i nadejdzie, będziesz gotowa. Oni nie. Podaje dziewczynie jedną z replik łusek. Noś to, pamiętaj, co oznacza. Dziewczyna zaciska pięść wokół niej, a Sofia widzi swe młodsze ja odreflektowane w tych zdeterminowanych oczach. Cykl trwa. Dziedzictwo rośnie. Lata stąd, gdy historycy piszą o ewolucji operacji specjalnych, mogą wspomnieć imię Sofii lub nie. To nie ma znaczenia. Jej prawdziwe dziedzictwo nie jest wyrzeźbione w kamieniu ani wydrukowane w cytowaniach. Żyje w operatorach, którzy niosą srebrne łuski do bitwy. W kobietach, które odmawiają akceptacji ograniczeń. W zrozumieniu, że prawdziwa siła się nie zapowiada. Po prostu działa, gdy cisza jest jedynym językiem, który ma znaczenie. Niektóre lekcje nie mogą być nauczane w klasach czy zapamiętywane z podręczników. Muszą być przeżyte, zarobione przez krew i dym oraz straszną jasność, która przychodzi, gdy wszystko się rozpada i pozostaje tylko charakter. Nigdy nie lekceważ kogoś tylko dlatego, że jest cichy. Najgroźniejsi ludzie w jakimkolwiek pokoju rzadko są najgłośniejsi. To ci, którzy obserwują, uczą się, przygotowują na moment, gdy cisza przekształca się w działanie. Bohaterowie nie zawsze ogłaszają się wielkimi przemówieniami czy dramatycznymi gestami. Czasem heroizm to kobieta na zboczu góry, sama w ciemności pociągająca za spust 12 razy i zmieniająca bieg bitwy bez powiedzenia ani słowa. Jedna osoba może zrobić różnicę. Jeden karabin, jeden strzelec, jeden moment absolutnej precyzji, gdy wszystko zależy od niepudłowania. To nie szczęście, to przygotowanie spotykające okazję. To umiejętność zarobiona przez 10 tysięcy godzin praktyki, której nikt nie był świadkiem. Sofia Marquez udowodniła, że szacunek nie jest dawany, jest brany. Nie przez żądania czy argumenty, ale przez niezaprzeczalną kompetencję, gdy ma to największe znaczenie. Co myślisz o ciszy Sofii? Oceń ten strzał od 0 do 10 w komentarzach. Skąd oglądasz? Podaj swoją lokalizację i dołącz do naszej globalnej społeczności. I nie zapomnij zasubskrybować.